Witam Ciebie na kanale Marketing V osiem. Jeśli jesteś pierwszy raz, zapraszam Ciebie do subskrypcji, lajkowania, udostępniania naszych materiałów, ponieważ pomaga nam to rozwijać ten content. No i lecimy. Dzisiaj temat <clears throat> pozycjonowania lokalnego w wyszukiwarce internetowej. W zasadzie w ośmiu krokach powiem, o czym należy pamiętać. I tyle. Lecimy. Pierwsze, co potrzebujesz, to budżet. Tak? Przy każdym działaniu marketingowym, obojętnie czy to jest jakaś kampania, czy to są e, działania offline'owe, czy właśnie online'owe, stricte na, oparte na pozycjonowaniu, potrzebujesz określić swój budżet. Jak go określać? O tym będzie osobny film na naszym kanale. Będę chciał zgłębić ten temat troszkę bardziej, żebyś zrozumiał, jak oszacować sobie koszty danych działań, które będziesz wykonywał dla swojej firmy. Ale wracając do pozycjonowania lokalnego, czym to tak naprawdę jest? Możemy to, jakby to pozycjonowanie możemy rozdzielić sobie na dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest pozycjonowanie globalne, czyli powiedzmy mamy firmę, która działa globalnie, chociażby nawet ogólnopolsko, to już na terenie powiedzmy Polski, no to już możemy przyjąć, że jest to działalność globalna, czyli powiedzmy świadczysz usługi, usługi trochę szerzej albo sprzedajesz produkty um, szerzej niżeli w Twojej jakiejś obrębie lokalizacji. A pozycjonowanie lokalne jest dedykowane dla mniejszych firm, które działają w określonym zasięgu, powiedzmy w mieście, w województwie. Tak? Troszkę inaczej pozycjonuje się serwisy, które działają globalnie, a zupełnie inaczej pozycjonuje się firmy, które działają lokalnie. Więc tak, potrzebujemy budżet. To jest jakby pierwsza rzecz, którą powinniśmy tutaj się zająć, jeśli chodzi o nasze działania, jeśli mamy już go określone. Pamiętajmy o tym, że musimy zrobić audyt strony. Dlaczego należy robić audyt strony? Ponieważ przed każdym działaniem wymagana jest jego optymalizacja. Jeżeli będziemy robić, powiedzmy sobie, pozycjonowanie na niezoptymalizowanym serwisie internetowym, no to grozi nam to po prostu tym, że gdzieś część tego budżetu sobie przepalimy, więc trzeba zadbać o to, żeby wszystko działało poprawnie, żeby osoba, która zajmuje się audytami stron internet, która zajmuje się audytami stron internetowych, wszystko przejrzała i dała nam zielone światło, że ok, jest wszystko jak najbardziej pomyślnie, możemy działać w zakresie S E O. I to jest tak naprawdę początek tych działań. Kolejna ważna rzecz to są wizytówki N A P. Name, Address, Phone bądź N A P plus W, czyli Name, Address, Phone plus Website. O co chodzi?
Więc tak, wyszukiwarki internetowe używają danych N A P, czyli ten nasz name, address, phone, przez swoje roboty do jakby klasyfikowania i indeksowania tych parametrów. I to najważniejsze jest i jakby kluczowe w procesie rankowania danej pozycji w wyszukiwarce, czyli w momencie, kiedy my coś wpisujemy, to roboty szacują po tych danych, na której stricte pozycji powinniśmy się wyświetlić. N A P, czyli ten powiedzmy sobie name, address, phone, to są podstawowe dane firmowe tak naprawdę, czyli nazwa firmy, jej adres, lokalizacja, ewentualnie numery telefonu, jakieś adresy e-mail i strony W W W, jeśli mówimy tu o N A P plus W, tak? To są te, te kwestie. <clears throat> Wizytówki N A P to tak naprawdę są katalogi internetowe, które są sklasyfikowane pod tym kątem, tak? Czyli jesteśmy gdzieś, gdzie możemy dodać jakby nasze informacje o firmie i ona zostanie zapisana w danym katalogu. Przykład chociażby z, z jakichś starszych, którzy, które, które możecie znać, to jest chociażby Panorama Firm czy Business Navigator. Dobra, kolejna rzecz to jest marketing rekomendacji, mega istotny w, pozycj- w pozycjonowaniu lokalnym. Marketing rekomendacji, czy druga nazwa marketing szeptany, bardziej gdzieś tam uznany w sieci, w nazewnictwie, polega na tym, że ktoś gdzieś pisze o nas jakieś rzeczy pozytywne dla naszej firmy. Tak? Oczywiście możemy generować to w sposób naturalny, czyli namawiając osoby, które z nami współpracowały do tego, żeby to robiły, bądź w sposób nienaturalny, czyli tak zwyczajnie zdobywać to poprzez inne możliwości dostępne na rynku, czyli powiedzmy zakup jakiegoś, jakiegoś typu pakietu informacyjnego. Kolejną rzeczą, którą potrzebujemy przy pozycjonowaniu lokalnym, to są linki na przykład z forów i profili różnych zaufanych, czyli z domen, które rankują troszkę bardziej niż my. Jeśli mamy jakieś fora branżowe, czyli powiedzmy działać w jakimś sektorze, powinieneś tam się zarejestrować, czy twoi pracownicy, i dodawać tam różnego rodzaju oferty, opinie, wymieniać się różnymi informacjami. W stopce gdzieś tam powinna być adres, właśnie ten link do, do, do twojej strony i tak można powoli budować sobie te linki z forów. Następny temat to są ogłoszenia. Ogłoszenia znamy, że tak powiem, z natury takie, że dajemy ogłoszenie po to, żeby ktoś na to ogłoszenie, żeby ktoś odpowiedział na to ogłoszenie i powiedzmy skorzystał z naszej oferty, ale ogłoszenia też mają charakter pozycjonowania lokalnego, bo jeżeli mamy jakiś portal e, informacyjny lokalny, gdzie możemy dać swoje ogłoszenie, a w nim na przykład dodać też linka do strony, no to automatycznie ten link jest przenoszony. Oczywiście trzeba roz, rozbić na takie linki, na dwie kwestie, czy to są linki do follow, czy no follow. E, O czym to się różni, też powiem później w kolejnym filmie, jeśli chodzi o samo pozycjonowanie.
Ale, bo to nie o to tutaj chodzi, to raczej jakby sensem jest pokazanie możliwości, w jaki sposób szybko wypozycjonować lokalnie daną, daną frazę. Dlatego te, te ogłoszenia są, można powiedzieć, kluczowe do tego, żeby budować te, te zasób domen, z których linki wracają do naszej strony, tak? No i następny element, w zasadzie ostatni, który trzeba wziąć pod uwagę, jeśli chodzi o pozycjonowanie lokalne, to są artykuły sponsorowane. Artykuły sponsorowane polegają na tym, że dajemy e, jakiś artykuł napisany przez nas bądź przez copywritera zamówiony o naszym produkcie, usłudze bądź, bądź cokolwiek innego, czym się zajmujemy. Płacimy z reguły za taki artykuł sponsorowany w jakiejś prasie, serwisie internetowym lokalnym, po to, żeby opisał tą usługę albo no, zwyczajnie wkleił tą treść, którą copywriter napisał. Tam robimy ukryte, że tak powiem, w treści linki na słowa kluczowe, które nas interesują i tym samym linkuje to również do naszego serwisu docelowego. Tak? I dzięki temu budujemy cały czas te, te zasoby, które wpływają na pozycjonowanie naszej firmy w wyszukiwarce. Ok, więc jeśli materiał był dla Ciebie pomocny, daj lajka, udostępnij, subskrybuj. Chcemy rozwijać wspólnie kanał, więc potrzebujemy tego typu mechanizmów. Jeżeli chcesz, żebyśmy rozwinęli jakiś temat znowu głębiej, komentarze są mile widziane, dzięki temu będziemy tworzyć i komponować kolejne tematy, które w przyszłości nagramy i opublikujemy i miejmy nadzieję, że przy, no, przydadzą się Tobie w prowadzeniu działalności gospodarczej. Ok, na razie widzimy się za tydzień. Do usłyszenia. Wiesz, co robi pozycjoner po aktualizacji algorytmu Google? Wyrywa sobie włosy. Taki suchar. Dobra.